Słuchaj, jesteś mistrzem dubbingu, tak się o tobie mówi.
Tak?
Tak, tak przeczytałem.
My tak mówimy.
Bo ja znam paru innych mistrzów, ale no bardzo mi miło, dziękuję.
Czy ty jesteś w stanie zadubbingować i zagrać każdego i wszystko?
I jestem w stanie spróbować.
Tak?
Miałem dużo ciekawych wydarzeń dubbingowych, o których nawet pewnie nie wiecie.
A to mów.
A czy ty musisz próbować, czy to samo tak naturalnie przychodzi?
Na przykład to jest tak, że przychodzę do studia, patrzę na postać i od razu a vista zaczynam próbować, więc raczej to się tak odbywa. Nie siedzę w domu i sobie nie wymyślam.
Czyli metodą prób i błędów po prostu
Ale
Tak.
dochodzisz do tych fajnych historii.
wracając do tego, mówisz, że...
No na przykład, słuchajcie, byłem Gollumem w polskiej wersji językowej, tak.
Naprawdę?
Lubi zagadki? Lubi, lubi.
<laughs> Ej, no to dobra, słuchaj, skoro tak ci dobrze idzie, to poczekaj.
Mamy tutaj kosz różnych rozmaitości.
A wiesz, kim jeszcze byłem, jak byłem młodym chłopcem?
No, jedziesz.
Ósma mila, byłem polskim głosem Eminema.
<laughs> No nie, musisz to...
Jesteś polskim Eminemem?
Cześć, Rabbit, co u ciebie?
Co ty gadasz?
Tak.
No dobra, to co my tutaj mamy?
To są takie cudowne wspomnienia z dzieciństwa.
Chcesz być panem marchewką?
A czy sobie wylosujesz?
Czy wylosujesz?
Będziesz... Dobra, paletka.
No dawaj.
Masz paletkę.
Proszę bardzo.
Dobra. Jesteś konewką. Byłeś kiedyś konewką?
Konewką ze sztucznymi kwiatami i włosami.
Witam serdecznie. Proszę Państwa, dzisiaj w Dzień Dobry TVN powitam marchewkę.
Proszę, marcheweczka. Teraz wędruję do ciebie.
Krewka, marchewka.
Pan marchewka.
Proszę Państwa, niestety obcięto mi korzenie, których i tak nie miałem za dużo, także rzuciło mi się na wzrok.
<laughs> Borys, to...
No na przykład. No.
No na przykład.
Ale to słuchaj, teraz jest bajka, był sobie kot i ty tam jesteś
Tak.
10.
10 kotami.
Naraz.
10 życiami kota.
Mhm.
Dlatego, że on nie jest w każdym życiu. Nie wiem, ile mogę...
Mhm.
No nieważne.
No nie ma.
Kot ma 10 żyć, jak wiadomo. No i poznajemy mojego kota, kiedy...
Znaczy ma 9, ale ten ma akurat 10. <laughs>
<laughs> Tak.
No bo to Borys gra tego kota.
Ma 9, no ale on się nie zorientował, bo to bardzo intensywnie żył, że właśnie przeżył swoje ostatnie życie. No i zaczyna błagać, jak tylko może, a że jest niezłym cwaniakiem, no to udaje mu się wybłagać kolejne 10 żyć. Tylko nie wie, że w każdym życiu będzie zupełnie innym zwierzęciem.
No właśnie, a jak te wcielenia się różnią od siebie? Bo głos też zmieniasz, czy charakter?
Akurat ten głos zostaje prawie taki sam. No oczywiście nagle jak jestem jest takim małym Taką małą myszą, no to zaczynam troszeczkę tak mówić, tak wstępleniąc lekko.
Mhm.
Natomiast generalnie trzymam jakby tego kota, żeby było wiadomo, że to jest ta jedna postać przez cały czas, który dąży do tego, żeby naprawić coś, co zepsuł w swoim ostatnim 9. życiu. I tak naprawdę...
A co Borys Szyc zepsuł w swoim prywatnym życiu?
O, ho, ho!
O,
<laughs> Czego nie?
Nie wiem.
ale ci po prostu wzięła tak, wiesz, tak z backhandu.
Ja nie wiem, czy można to naprawić dubbingiem.
<laughs>
Chyba tylko moim własnym głosem mogłem i tyle, co mogłem, to już naprawiłem.
Nie, raczej robisz dobre rzeczy. Plany wakacyjne, <laughs> dobre głosy.
Dobre głosy robię. Dobre głosy do złej gry.
Plany wakacyjne. Czy już jesteś przed, czy po?
Jestem po i w trakcie. To znaczy byłem już sobie na chwilkę w Hiszpanii, byłem na Mazurach i wczoraj specjalnie wróciłem z tych Mazur dla was.
Mhm. Zepsułeś, ja ci powiem, co ty zepsułeś.
Dla nas wróciłeś.
Zepsułeś nam życie, że byłeś w Hiszpanii, na Mazurach, rozumiesz?
Ale tak po troszku, troszeczkę tu, troszeczkę tam, żeby wiesz, tak, bo wiem, że później bardzo dużo pracuję w te wakacje.
Mhm.
Między innymi na planie Lady Love, który kręcimy dla platformy Max.
Właśnie tak zupełnie na serio, Borys, chciałbym cię zapytać o to, czy ty czujesz, że dzisiaj, tu i teraz masz, jak to się ładnie mówi, time of my life, że po różnego rodzaju zakrętach, perturbacjach jesteś po prostu teraz w tak olimpijskiej formie. Widziałem cię w Teatrze Szóste Piętro na Handlarzach Gumek. Mówiłem ci to, że po prostu byłeś znakomity. Jesteś tam po prostu naprawdę w olimpijskiej formie. Teraz był sobie kot, kolejne produkcje i tak dalej. Że to jest ten moment, to jest ten Borys, o którym marzyłeś?
Wiesz co, nie wiem, czy jestem woli... To znaczy czuję się bardzo dobrze w tym momencie mojego życia ze sobą. Mam szczęśliwe, piękne życie z moją żoną, z moim synkiem, z moją córką, która właśnie się dostała na studia, więc w ogóle rzeczywiście jest to bardzo dobry moment w moim życiu i mam nadzieję, że chwilę on się wydłuży i potrwa jak najdłużej.
Będzie trwał. Mhm.
Chciałbym być tylko zdrowy, a reszta się...
A masz jeszcze jakieś takie marzenia zawodowe? No bo realizujesz się na różnych polach, i w teatrze, i w filmie, i w dubbingu. A czy jeszcze jest coś, o czym Borys Szyc marzy?
Wiesz co, bardzo mnie cieszą filmy, które wychodzą też trochę poza Polskę, jakieś takie projekty. Oczywiście platformy w ogóle to umożliwiają, dlatego że te wszystkie projekty są gdzieś oglądane już za granicą.
Mhm. Ale grać też w innym języku?
Ale grać też w innym języku i miałem serial, który też poleciał na cały świat, to była Furia. Mam taki projekt, który będę kręcił we wrześniu.
Zupełnie w innym języku. Jeszcze nie mogę zdradzić jakim, ale sam jakby jeszcze nie wiem, <laughs> czy mi się to uda z siebie wydobyć.
Ale uczysz się tego języka teraz?
Uczę się języka, uczę się do tak naprawdę scen w tym języku, ale jak to będzie, no zobaczymy. Łamię sobie język na razie, ale jest ciekawie.
Bo
Także wszystko, co wiesz, tak naprawdę co jest nowe, z czym jeszcze nie miałem do czynienia, to mnie kręci.
mówiłeś przed momentem, że Sonia, twoja córka, dostała się na studia, ale czy ona idzie właśnie w twoje ślady?
Twoje ślady.
Bo wiem, że gdzieś tam po drodze zahaczała o tę duszę artystyczną.
Nie idzie na akademię teatralną, nie, nie, nie. Ona idzie w stronę muzyki i śpiewania.
Okej, to trzymam. A Henio?
Ale to też trochę w twoją stronę, bo ty też świetnie śpiewasz.
No troszkę tak, ale ona dużo lepiej.
Przecież płytę wydałeś.
Ona śpiewa przepięknie, tak, tak.
Dużo lepiej.
A Henio, to znaczy Henio występuje rzeczywiście często. <laughs> Są to występy czasem tragiczne, czasem komiczne. I jest naszym naprawdę takim oczkiem w głowie. Kochamy go nad życie z Justynką, także no, mamy piękny czas wspólny.
No to bardzo ci, Borys, dziękujemy.
Bardzo ci dziękujemy za to, że przerwałeś swój urlop i do nas przyjechałeś.
Bardzo mi miło, zapraszam wszystkich do kina na Był sobie kot.
Był sobie kot. Zapraszał oczywiście polski Eminem, czyli Borys Szyc.
Nie ma sprawy. Rabita grał Andrzej Nejman.
<laughs> No a mógłbyś zapowiedzieć, nie wiem, głosem, jaki sobie tylko teraz wymyślisz, Golluma na przykład Tomasza Zubilewicza i pogodę?
No. Golluma.
A teraz przed państwem
Tomasz Zubilewicz.
Tomasz Zubilewicz. My precious.